Czy jakieś nieudane związki pan miał? Jak...
Nie, nie miałem nieudanych związków. dwadzieścia minut przed szczytem pierwszy raz w życiu poczułem takie symptomy choroby górskiej. Byłem tysiąc metrów od szczytu i musiałem zawrócić. Natomiast kolega chciał samotnie zdobyć Everest, poszedł w góry i zginął.
Dzień dobry.
Dzień dobry, zapraszam.
Dobry, dzień dobry. Jak tam luksusowo? Tutaj?
Sam, sami panowie ocenicie.
Tam nie ma co stać, bo mało miejsca, czyli tu wchodzimy od razu, tak?
Zapraszam. Tak.
Tutaj od razu, a tam taki przedpokoik, hol.
I tu mamy co? Tu mamy biurko, kanapę, łóżko i książki, tak?
Czyli
No, jest, najważniejszy jest jeszcze komputer, telefon.
No tak. Komputer, jakieś ustawy widzimy, tak?
E, tak.
Czy nie?
Projekty ustaw, dwóch, które jeszcze nie zostały przez Sejm przyjęte, a które, e, no, można powiedzieć, przygotowałem.
żona przyjeżdża do pana tutaj?
E, żona pracuje w Poznaniu, mieszkamy w Poznaniu. Ja staram się przyjeżdżać
Tylko na posiedzenia?
w tym tylko wtedy, kiedy jest to konieczne. Kiedy są dni posiedzeń, to zwykle dzień jest od ósmej do dwudziestej drugiej zajęty na spotkania. Jak jeśli jestem w Poznaniu, to robię spotkania zdalnie, tak żeby możliwie dużo czasu być w domu. Natomiast w domu też bardzo dużo pracuję, bo jestem szefem Prawa i Sprawiedliwości w Poznaniu i w powiecie poznańskim.
Mhm. Pełnomocnikiem, mhm, tak.
No tak, czyli roboty jest.
A nawet kiedy nim nie, nim nie byłem, no to jedną z takich moich znaków rozpoznawczych była aktywność w terenie. Jak zacząłem działać w polityce, to zanim jeszcze zostałem wybrany, odwiedziłem na przykład wszystkie sołectwa, dwieście czterdzieści sołectw w powiecie poznańskim, uznając,
Ile pan rąk uścisnął?
Walcz.
no tak, uznając, że trzeba się ludzi poznać i ten teren poznać, i właściwie mogę powiedzieć, że przez te osiem lat bardzo konsekwentnie w ten sposób działam.
Czyli walczył pan o głosy rolników trochę, wsi.
No, aglomeracja poznańska to jest aglomeracja, gdzie rolników jest stosunkowo już niewielu, ale także są rolnicy, ale to są ludzie, którzy dojeżdżają do Poznania, czyli są takie przedmieścia Poznania, to są takie stare wielkopolskie miasteczka, no i oczywiście Poznań, z którego pochodzę, w którym mieszkam całe życie, jestem związany, więc to jest ten teren, gdzie na co dzień działam.
Bo dzieci pan jeszcze nie ma.
Nie mam dzieci. Nie
No właśnie, pan taki
Chciał.
mamy dzieci.
prorodzinny, a dzieci jeszcze nie ma, już nie jest pan najmłodszy, jak to?
Ma pan czterdzieści ile? czterdzieści osiem lat, dobrze mówię?
Tak.
No i co z tymi dziećmi będzie, panie pośle?
No, e, jak Bóg da, będą dzieci.
Ale pan chce, rozumiem, mieć dzieci.
Tak.
Okej, dobra.
Bo późno pan też się ożenił, prawda? Bo niedawno, tak.
To prawda, stosunkowo póź-, późno, kilka lat temu.
Szukał pan długo, czy jak pan, czy jakieś nieudane związki pan miał? Jak...
Nie, nie miałem nieudanych związków. No, moją żonę poznałem późno i e, ożeniłem się, można powiedzieć, wtedy, kiedy poznałem żonę. Niedługo później, bo rok, no, nieco rok po poznaniu się, pobraliśmy się.
Czyli prawdziwa mi miłość, tak? Rozumiemy. Miłość od pierwszego wejrzenia taka trochę, czy raczej musieliście się dotrzeć, dograć?
Mogę powiedzieć, że, że no, żona spodobała mi się od razu.
Mhm. A jak się poznaliście w ogóle?
Na wydarzeniu społecznym.
A żona się angażuje też, tak?
Ale pan tajemniczo odpowiada.
Politycznie się angażuje, czy raczej stroni?
To znaczy, to znaczy, moja żona nie angażuje się politycznie, więc dlatego też no, jestem powściągliwy.
Od...
Ale rozumiem, że wcześniej miał pan jakieś dziewczyny, tak? W szkole i później, na studiach.
E, e, mam wspaniałą żonę e, i myślę, że e, skoro, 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 skoro było pytanie e, o żonę, no to
Prawdziwy polityk, tak.
No ale to nie żył pan do czterdziestki jak mnich.
myślę, że już nie ma co, nie ma, nie ma co, nie ma co, e, nie ma co rozważać, co było wcześniej.
Panie pośle, to może, to może porozmawiajmy o tej politycznej i nie tylko wspinaczce, tak? Proszę powiedzieć o tych swoich e, no, wypadach w góry, Mont Blanc, tak? Aconcagua i wiele innych, Kilimandżaro.
Wszystkie, o ile ośmiotysięczników?
Kilimandżaro. Koro...
Korona Ziemi,
Właśnie.
Cała korona ziemi.
korona Ziemi, czyli wszystkie najwyższe szczyty kontynent, no, poszczególnych kontynentów. Kontynentów jest siedem, a szczytów jest dziewięć, bo w Europie i w Australii, Oceanii jest spór, który szczyt jest najwyższy, czyli jest łącznie dziewięć szczytów. I ta przygoda zaczęła się w dziewięćdziesiątym ósmym roku, kiedy z kolegą, z kolegą Piotrem Słomskim, będąc jeszcze na studiach, pojechaliśmy takim kombinowanym transportem, częściowo stopem, na Kaukaz i weszliśmy na Elbrus. To był dziewięćdziesiąty ósmy rok, a w dwa tysiące czternastym roku to była moja trzecia wyprawa na Everest. Wszedłem na Everest i zakończyłem tą szesnastoletnią przygodę. Przy czym muszę powiedzieć, że
Nie bał się pan? Nie, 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 bał, nie miał pan takiej myśli, że kurczę, gdzie ja
Spadnie pan i
to
jestem?
koniec.
znaczy, wchodząc na Everest nie, chociaż była taka sytuacja niebezpieczna.
Ale śmierć, śmierć, śmierć panu spojrzała w oczy w którymś momencie w górach? Jak?
Nigdy mi nie spojrzała, dlatego że byłem, starałem się, jakby nie traktowałem tego na zasadzie wszystko albo nic. Kiedyś Krzysztof Wielicki, którego spotkałem, powiedział mi, jak jechałem na McKinleya, powiedział: pamiętaj, góry poczekają. Krótko mówiąc, że nie ma co, to
Szarżować.
Podpalać się i tak szarżować.
Podpalać się.
Ale są niektórzy tacy, którzy są właśnie...
Ja, ale muszę powiedzieć, że to było trudne, bo w dwa tysiące dwunastym roku byłem na pierwszej wyprawie na Everest, byłem tysiąc metrów od szczytu i musiałem zawrócić, dlatego że załamała się pogoda. Natomiast kolega, on nie był moim partnerem, był tak indywidualnym wspinaczem, chciał samotnie zdobyć Everest, poszedł w góry i zginął. Więc to doświadczenie, że różnie się rzeczy mogą potoczyć, to jest, to było obecne w czasie tych wypraw, ale nie mogę powiedzieć, że, że śmierć mi kiedyś zajrzała w oczy. Natomiast, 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 no to, to wielokrotnie,
Ale jakieś chwile grozy pan przeżył takie.
To proszę opowiedz o tych chwilach grozy.
ale w polityce też przeżyłem takie chwile.
To proszę, po, pro, proszę wymienić najmocniejszą, najmocniejszą, największą chwilę grozy, o której Piotrek wspomniał, którą pan
Nie wiem, które były, które były, które, które,
Tak, jakąś historię taką.
przeżył.
nie wiem, czy chwile grozy, ale jest wiele takich, ale jest wiele takich momentów.
Taki moment, który pan... Mhm.
Na przykład na tej pierwszej wyprawie, o której mówimy na Elbrusie, to jakieś dwadzieścia minut przed szczytem, pierwszy raz w życiu poczułem takie symptomy choroby górskiej. To przyszło nagle, poczułem się, jakbym miał, nie wiem, trzydzieści dziewięć stopni e, temperatury, wszystko zaczęło się rozpływać dookoła.
I co tu robić, tak?
I to był tak, no tak, bardzo blisko już szczytu, e, chociaż nie wiedzieliśmy dokładnie gdzie, bo była mgła.
Pan... Mhm.
E, a, no i y, był ten moment wahania. I dzisiaj wiem, że gdybym wtedy nie przezwyciężył tej chwili słabości, nie wszedłbym na Elbrus i nie wszedłbym już na kolejne góry, bo uznałbym, że dla mnie to nie jest stworzone. Ale ponieważ wtedy jakoś udało się opanować tą słabość, niezależną od człowieka, no bo choroba górska nie jest jakby związana nawet z, z poziomem, często nie jest związana ani z umiejętnościami, ani z wytrzymałością. No, jest to pewna taka, mówią, zmienna osobnicza.
Czyli miał pan gorączkę? Co pan jeszcze miał wtedy?
Znaczy, nie, nie, nie mówię, że miałem gorączkę, miałem, ponieważ mało tlenu powoduje, że człowiek czuje, jakby miał
Jak się pan czuł?
Tak, tak, tak.
gorączkę.
Znaczy, w sensie, jak się pan czuł jeszcze? Niech pan wymieni objawy, symptomy.
No, przede wszystkim, no przede wszystkim właśnie to, że człowiek czuje, że wszystko się zaczyna rozpływać dookoła, jakby miał wysoką temperaturę. No i myśl jest taka, schodzić. No ale ponieważ wiedziałem, że blisko do szczytu, chociaż nie wiedziałem ile, to było ten moment opanowania. Ale takich momentów było więcej, na przykład dwa tysiące, później w dwa tysiące czwartym roku, kiedy wchodziłem na trzecim, na, Mac, na Mac, Mont Blanc, czyli najwyższą górę Europy, stosunkowo nietrudną górę w porównaniu do innych.
Ile panu, zaj- ile panu zajęła wyprawa?
No to był wypad taki przedłużony weekend na Mont Blanc, a, a, a wyprawa na Kaukaz dwa miesiące.
A wejdę sobie, wejdę sobie na weekend na Mont Blanc, nie? <laughs> Tak, panie pośle.
No byłem wtedy na, pisałem wtedy doktorat, byłem wtedy w, w Strasburgu, no i na taki przedłużony weekend pojechałem. Ale tam była inna ciekawa sytuacja, ponieważ nie, byłem z kolegami, taką grupą znajomych, właściwie znajomego z Polski i
Ale sam pan, sam pan był, czy z kimś?
Załamała się pogoda. I oni zdecydowali się, żeby, byliśmy już na czterech tysiącach metrów, oni zdecydowali się, żeby zejść w dół. Ja jeszcze jeden dzień poczekałem na poprawienie się pogody i wszedłem.
I sam...
To sam pan został?
E, sam zostałem wtedy.
To odważnie, ryzykowne.
Nie bał się, i nie bał się pan?
Ale po, ja pokazuję te, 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 no to właściwie są takie obrazy, bo nie rozmawiamy w jakiś sposób uporządkowany, ale właściwie na każdym etapie mojego życia ta kolejna góra była Everestem, czyli była takim wyzwaniem, które samo w sobie było, wydawało mi się szczytem moich możliwości i no, było wyzwaniem.
Nie bał się pan, że pan sam został,
Oczywiście z perspektywy patrzę, że niektóre z tych rzeczy były łatwiejsze i trudniejsze, nie wiem, wejście na najzimniejszą górę Ziemi na Antarktydzie, czy wejście na piramidę Carstensz, która była technicznie najtrudniejszą z gór, yy, i na Papui, czyli w takim bardzo egzotycznym miejscu. Więc każda z tych, każda z, każda z tych gór była wielką przygodą. I też trzeba powiedzieć, że, te, że były góry i były podróże, bo te rzeczy były z sobą związane łącznie. To też po- powodowało, że ta moja młodość się przedłużyła przez te piętnaście lat.
A ten, a mocno przeżył pan tą śmierć kolegi?
I trochę nawiązuję w tym momencie <laughs> do pytania, które padło chwilę, chwilę wcześniej. E, To było poruszające wydarzenie.
Bo to jak się nazywał ten kolega? Bo to...
Ralph Arnold to był Bawarczyk, z którym mieliśmy obok siebie rozbite namioty w, w bazie pod Everestem. Tam się poznaliśmy, tam się zaprzyjaźniliśmy, rozmawialiśmy. Ponieważ ja wcześniej studiowałem w Bawarii, też znam niemiecki, więc kilkanaście dni chodzi...
No tak, no to... To Polak i Niemiec się dogadują czasem.
Ja nigdy nie miałem z tym problemu, mam wielu znajomych i przyjaciół w, w, w Niemczech. No, byłem też przewodniczącym polsko-niemieckiej grupy parlamentarnej, później już w Sejmie, ale
No tak, no. No tak, ale wracając do, do, do tej właśnie tej sytuacji
z, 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 z Ralphem się zaprzyjaźniliśmy, można powiedzieć, i dużo czasu spędziliśmy razem, rozmawialiśmy i o górach, i o innych rzeczach. No i dramatyczny, dra, element dramatyczny polega na tym, czy ten dramatyzm tej sytuacji polegał na tym, że byliśmy w tym samym miejscu, w drugim obozie, wchodziliśmy od strony tybetańskiej na wysokości mniej więcej siedem tysięcy sześćset do siedem tysięcy siedemset metrów i załamała się pogoda. No i było pytanie, ryzykować i wchodzić do góry, albo zejść na dół z wielkim prawdopodobieństwem, że w tym sezonie już więcej nie będzie szansy. A to jest sześć miesięcy przygotowań, duże wydatki, wyprawa dwa miesiące, atak szczytowy tydzień, więc no, dużo zasobów zostało zaangażowanych i emocji, i, i, i finansów, i media też.
finansów.
żeby to zaprzepaścić, tak?
Krótko mówiąc, zejść czy, czy, czy ryzykować?
I e, e, Ralph zdecydował się wchodzić. On, być może jego sytuacja osobista była inna, moja sytuacja była inna, ale on zdecydował się wejść i nie jest wykluczone, że można było tego dnia wejść, ale bez wątpienia pogoda się e, radykalnie popsuła.
Nie odradzał mu pan, nie odradzał mu pan, że Ralph, nie, nie idź?
I, ja, e, i e, e, nie było już takiej rozmowy. To znaczy w nocy, kiedy rano w, no, wstaliśmy, już było widać, że pogoda jest fatalna, my nie poszliśmy do góry, a on już wyszedł.
No, czy nie
Więc krótko
Ale
zdążył go pan
mówiąc,
nie radził, nie radził się pana?
zatrzymać?
Nie radził się pana wcześniej, jak rozmawialiście, że słuchaj, wchodzę, czy ty wchodzisz? Nie.
no, nie rozmawialiśmy o tym, namioty mieliśmy obok siebie rozbite, natomiast o tym nie rozmawialiśmy. To też było tak, że on nie był jedyną osobą, którego, te, która tego dnia po, y, zaryzykowała. A ja, ja, ja podjąłem decyzję, że trzeba zejść, ponieważ wydawało mi się, że właśnie nic za wszelką cenę. I tego dnia no, warunki nie były dobre. Jak się jest pierwszy raz na takiej wysokości, to też nie ma co, co szarżować. I takie było moje myślenie.
Co jest większym wyzwaniem dla pana właśnie góry czy polityka?
No, każda z tych rzeczy jest inna, chociaż każda z tych rzeczy jest dla mnie naturalna i właściwie można powiedzieć od, od dziecka była naturalna, no bo od dziecka jeździłem w góry. E, e,
I od dziecka polityką pan się zajmował. <laughs>
<laughs> No właśnie.
e, może nie zajmowałem się, ale interesowałem się historią, interesowałem się światem, e, więc właściwie moje lektury od dzieciństwa były też takie, no, można powiedzieć czasami e, niedziecięce.
Mhm, okej.
W latach osiemdziesiątych bardzo mocno się już polityką interesowałem.
Ale co, w wieku, w wieku sześciu, w wieku siedmiu, w wieku siedmiu, dziesięciu lat czytał pan co? Jakie książki? Takie, które nie czytają rówieśnicy, nie czytali, czy
Nie Kubusia Puchatka, tylko...
Pamiętam taka zabawna scena, że jak, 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 jeszcze, jak jeszcze w pierwszej połowie lat osiemdziesiątych koledzy nazywali, no, nazywali mnie na podwórku P W N.
tylko Machiavelliego, Machiavelliego pan czytał?
E, e, no to tak zdradzało moje zainteresowania, no tak generalnie światem i wieloma rzeczami.
No, no tak. Ale pan się, pan się obruszał wtedy, czy pan jednak, czy pan jednak
Właśnie, miło czy tak raczej?
Wie pan, nie, nie, nie pamiętam, ale dzisiaj mnie to niezwykle bawi.
y, lubił, lubił tę sytuację?
E, a, no nie wiem, czy tak, ale w każdym razie
Ale co mówili, co idzie ten P W N, tak?
Czy tak z
pamiętam jakiś...
Czy bardziej właśnie?
szacunkiem, o P W N, pomóż tam.
Myślę, <laughs> myślę, myślę, że ani nie było tak, ani nie było tak. No bo graliśmy w piłkę, graliśmy w kapsle czy różne inne rzeczy.
To jak było?
Natomiast no, y, y, ja
Czyli takie normalne zainteresowania też pan miał, nie tylko ten P W N tam.
Nie tylko encyklopedię.
myślę, że myślę, że ge, no, generalnie te góry, y, podróże, no, podróże autostopem też dużo, no to jakby w nietypowy sposób łączyły się z moimi zainteresowaniami o polityce, o świecie. Zresztą ja bardzo długo jeździłem stopem jeszcze, jak byłem na studiach doktoranckich. Już miałem ponad trzydzieści lat, ale
To co tak, nie dziwnie, że tak stopem, no to tak nie, nie dziwili się, że taki stary chłopa stopem.
na pewno, na pewno, na pewno Było to dziwne, no pewnie był kontrast, jeśli chodzi, bo każdy wyczuwał szybko, że wykształcony człowiek już znający jakoś języki, poruszający się po świecie, a z drugiej strony jeżdżący stopem, chodzący, jeżdża, wyjeżdżający na wyprawy do Afry-, wyjeżdżający na wyprawy do Afryki i tak dalej.
No tak. Przeoszczędzić chciał pan.
No, po części ma pan rację, że no, kiedy mówię o tych latach dziewięćdziesiątych czy dwutysięcznych, no to większość wypraw na góry Korony Ziemi to były wyprawy przy bardzo skromnych środkach. To czasami było kilkaset dolarów. To właściwie to jest, ludzie nie wierzyli, nie wierzyli słuchając, za jak niewielkie pieniądze można pojechać do Afryki i wejść na Kilimandżaro, pojechać do Ameryki Południowej, no bo były, no skromnie w tym czasie musiałem żyć i gospodarować.
To co pan jadł wtedy?
No, pamiętam, że jak pojechałem w latach, w roku dziewięćdziesiątym szóstym, to jeszcze było przed wyprawami na góry Korony Ziemi, do Irlandii, to przez miesiąc tylko raz kupiłem ciepły posiłek. E, więc to wymagało to takiego zahartowania. E, nigdy nie przymierałem głodem, nie było takich problemów, ale wymagało dużej dyscypliny, oszczędności i takiego samozaparcia. I mogę powiedzieć nawet, że tak naprawdę z punktu widzenia dwudziestojednoletniego chłopaka wyjście z Poznania z domu, znalezienie stopa i pojechanie do Irlandii, miesiąc chodzenie po Irlandii, powrót, było większym tak naprawdę wyczynem i taką, wymagało większej odwagi niż później zdobycie najwyższej góry, nie wiem, na jakimś odległym kontynencie, na Papui czy na
Panie, panie,
Zaprawiony był pan.
Antarktydzie.
panie,
Dlatego, że tamte późniejsze rzeczy były już pewną konsekwencją, były te wyprawy lepiej przemyślane, zorganizowane, a tutaj to było wyjście, trochę, trochę wyjście w nieznane.
Taki spontan trochę taki.
Dzisiaj Irlandia, no to tysiące czy dziesiątki, setki tysięcy Polaków wyjechało po dwa tysiące czwartym roku, ale w latach, ale w latach dziewięćdziesiątych
No ale wtedy to egzotyczny kraj był.
no tak.
Irlandia była krajem niemal egzotycznym.
Panie pośle, wracając, tylko dopytam jeszcze o P W N, o tą ksywkę P W N. Pozwalał pan ściągać, znaczy poz, właśnie, pozwalał pan, żeby koledzy ściągali od pana na klasówkach, czy jednak pan zakrywał, zasłaniał tam?
Tak. Nie, nie, to
Nie.
Czyli pomagał pan, rozumiem, tak?
nie, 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 to, to nie.
Jak komuś, grozi, komuś groziła pała, to pan tam...
Nie, raczej nie, to, raczej nie było takich sytuacji.
Odsłonił.
A, w sensie, że co, że w ogóle nie ściągali od pana?
Nie, nie, to znaczy ściągali, no to jest jasne.
A, ściągał no pan. Bo pan nie ściągał raczej, nie.
Ale pan, ale pan, ale pan, bo niektórzy to wie pan, zakrywają, że nie chcą się podzielić
E,
No tak.
wiadomościami i informacjami, ale pan,
kto jest bez winy, niech pierwszy rzuci kamieniem.
No nie, no to zależy.
pan należał do, do tej grupy,
Więc nie, rzucać nie będę.
A dziewczynom pan imponował właśnie tą wiedzą? Jak już w takich starszych klasach, nie wiem, w liceum czy na studiach, tak leciały na...
Nie wiem, czy tutaj, nie wiem, czy, nie, nie wiem, czy akurat to jest ta przestrzeń, która jest najbardziej <laughs> istotna.
leciały na wiedzę? Nie?
Nie, no to
Dlaczego?
Więc,
ciekawe. No.
Politycy od kuchni, panie pośle.
więc, więc, więc proszę wy, wybaczyć, że nie będę się w to jakby tego tematu rozwijał.
Pozdrawiam czytelników Super Expressu i chciałem bardzo serdecznie podziękować za fajną rozmowę i fajne spotkanie z panami.